Znajdujemy się w kabinie samolotu Tupolew 154M, numer boczny 102. Jest to bliźniacza jednostka do samolotu numer boczny 101, która 10 kwietnia 2010 roku rozbiła się pod Smoleńskiem. Pomimo że samolot Tupolew 154M nie jest najnowocześniejszą maszyną, został zgodnie z wymaganiami przepisów międzynarodowych wyposażony w system ostrzegania o zderzeniu się z ziemią. System ten znany jest pod nazwą TAWS. Ekran systemu TAWS znajduje się w kabinie samolotu Tupolew 154M i to właśnie na tym ekranie w dniu 10 kwietnia załoga czterokrotnie była ostrzegana o możliwości zderzenia się z ziemią. Również czterokrotnie podczas wyświetlania obrazów graficznych na tym ekranie załoga czterokrotnie słyszała ostrzeżenia Terrain Ahead i Pull Up.
Terrain ahead. Pull up, pull up. Terrain ahead. Too low terrain.
Ostrzeżenia te były informacją dla załogi, że zbliżają się w sposób niebezpieczny do ziemi i jeżeli nie przerwą podejścia, zderzą się z ziemią. W dniu 10 kwietnia zapisały się w pamięci urządzenia TAWS cztery ostrzeżenia podczas podejścia do lądowania i jedno zdarzenie numer 38. Zdarzenie 38 jest to informacja o lądowaniu samolotu. Dlaczego tak się stało, opowiem Państwu przy podwoziu samolotu Tupolew 154M. Znajdujemy się przy lewej goleni podwozia głównego samolotu Tupolew 154M. To właśnie tu, na goleni podwozia umieszczony jest czujnik ziemia-powietrze, który podłączony jest do systemu TAWS i do innych systemów samolotu, przekazuje informację o tym, że samolot wylądował. 10 kwietnia 2010 roku w samolocie Tupolew 154M numer boczny 101 ta właśnie dźwignia uległa kompletnemu zniszczeniu, ponieważ lewa goleń podwozia głównego przelatywała przez gęste skupiska drzew. Ta dźwignia została kompletnie wygięta w drugą stronę i przekazała do TAWS-a informację o tym, że samolot wylądował, co oczywiście było jeszcze nieprawdą. Samolot zderzył się z ziemią kilka sekund później i uległ kompletnemu zniszczeniu. Ta dźwignia, która przestawiła się w trakcie lotu, zapisała się jako zdarzenie numer 38 w systemie TAWS.